Wtorek, szóstego sierpnia. Jadę sobie niespiesznie przez las. Jak myślicie, co może dzisiaj wpaść, kiedy rogacze jeszcze latają w czasie rui? Wracam do domu i zupełnie przypadkowo trafiła się sarenka w postaci koziołka. Jeden z parostków łamany. Nie jest to rzadki widok. <clears throat> Wciągam go w zarośla i obejrzę go trochę dokładniej. Taki byczek sarny. Ale tym razem drugi parostek trzyma się na skórce. Kto oglądał poprzedni mój film, zapewne zauważył, że w ostatnim przypadku parostek odleciał i nie mogłem go znaleźć. W tym przypadku jest. Jest komplet, ale widać, że jest mocno uszkodzony. Końcówki ma odłupane, jeden i drugi. Czyli koziołek musiał nieźle szorować po asfalcie. Dlatego jest w takim niezbyt wyględnym stanie. Poza tym wydaje się, że kości czaszki ma niepogruchotane. To, ale to dobrze, bo nie będzie z nim wiele robota, by go sklejać potem. Sztuka wydaje się świeża. Jeszcze ciepła. Co prawda muchy latają, ale kto wie. Może by takie mięso z niego zabrać. Będzie pieczeń na niedzielę. I chyba tak zrobię. Tym bardziej, że akurat wracam do domu i po drodze nie mam już żadnych istotnych zajęć.